Dobra. Możemy się pobawić w sumie tutaj.
Spawn position przy mecie.
Możemy ustawić random. To... <laughs>
Jakby... Dobra.
Pasują? Tu wszystko nic jest?
No. Wszystko idealnie. Różowy, niebieski i czarny.
Mówi to.
Jak coś, to się respimy dosłownie w dowolnych pozycjach, więc...
Czekaj. No. A kolizja jest włączona.
<clears throat> No oczywiście, że jest.
No dobrze, wspaniale, wspaniale.
Oj chuj, <laughs> jak cię wyjebało. 102 metry Adam Małysz.
Nie powstrzyma. O, panie.
<laughs> Nie powstrzyma. O, teraz ja, teraz ja, teraz ja. Kuf!
Hi, hi, hi. <laughs> Dobra. Tak się uda. Jak to się... Ja sobie postoję.
Wiesz, you know how we do it. <laughs> Wiesz, co robić.
Co ty robisz?
O kurwa, on nie, on ma randomizer.
A. O, kuk.
U, nie. Kok?
A czekaj, ja to... Uuu. O.
Dobra, witam. Zebraliśmy się tutaj wszyscy.
No, trzy wilki.
Każdy tak samo tragiczny. Kim ja jestem? Jajem.
<laughs>
Bajo, jajo, bajo, jajo.
Ja ci tam kurwa mają jajo.
A!
To nie powinno być randomizer, tylko radomizer. Przecież wszystko powinniśmy się zamienić w radom. Tak, obrażamy Radom. Kurwa, trzy muszkieterowie obrażają Radom.
O,
O nie, kurwa, nie chcę być. Co to może być? Jest takie duże. Kutas. <laughs> O kurwa, bagieta.
o patrol.
No, spróbuj szczęścia. No, aha.
Próbowałem. <laughs>
Czemu na początku nie ma ten?
Nie ma? Dokładnie obok siebie. Bitch, please.
No,
Ominął.
<laughs> Jako winu. Kurwa, akurat mnie w takim miejscu zrespiło.
no fajnie.
No nie wierzę.
Mapę całą zwiedził.
Jak to mawiał Korwin, lepiej trzy razy w prawo niż raz w lewo.
No, fajnie, dużo miejsca mi zostawia.
Jebaniutki.
Bullshit. Wychyla z kąta.
Te.
You're shy or something?
<laughs> No.
<laughs> Kurwa, reakcja.
Potężne użycie.
Lecisz czas. Wyobraź sobie, że tam jest KFC.
What are you saying?
O, pamiętam tę mapę.
Ja też. Ale nie z dobrej, nie tak dobrze, jak chciałbym. O tym samym pomyślałem.
Bo...
A! Nie, nie zgadzam się. A! <laughs> Stop! Stop!
Walka z żywiołem.
Oh. <laughs> I enjoy my time. No nie.
Ty weź nie traf, bo chcemy być, żebyśmy byli na równo, okej? Please. Chuj.
Nie! O. <laughs>
Kurwa, mi też tak?
Dubstep.
No, dobra, czy nie tylko mi kamera pierdoliła się?
Hardbass jakiś leci. Mogę coś śmiesznego zrobić.
No spróbuj tylko, kurwa. Zaraz za godzinę będę u ciebie pod chatą. <laughs>
No, akurat pociąg.
Najszybciej to by byliśmy 2 godziny. Actually, pociąg jedzie 2 godziny. Nerd emoji. Nice.
Nice.
<laughs> Co to było?
O kur...
No. <laughs>
<laughs> Drzwi inny.
Got it. Got it.
Do it.
Do it, do it, do it, do it, do it, do it, do it.
O!
Kur. No tak, chuj mi w dupę.
Zajebiście. Dumny jestem z tego. Dobra, to lajkujcie, subujcie, dzwona dawajcie. Siema. Mam nadzieję, że to będzie tego przeróbka Brainrot. Żadnej innej nie akceptuję. To przesiadka na DBD?
No.
Nie wiem, ja bym to zaczął montować od razu już. Póki mam w głowie pomysły.
No, nie wytrzymam.
<laughs> Już nie wytrzymuję.
No dosłownie, no nie wytrzymam, no ja nie wytrzymam.